Chcielibyśmy serdecznie zaprosić wszystkie dzieci, tak naprawdę w wieku przedszkolnym, ale też w nauczaniu początkowym, na naszą bajkę Dyzio ma dość. Jest to bajka w oparciu o twórczość Juliana Tuwima, o jego najsłynniejsze wiersze, więc jest i Lokomotywa, i Ptasie Radio, ale też cała historia o Dyziu, który ma już dość i nie chce się już uczyć. No i spotyka na swojej drodze y, przypadkowego stwora, <laughs> którego gram ja. Jest to Paplusia, ale więcej nie chcemy zdradzać, ponieważ chcemy was serdecznie zaprosić, abyście przyszli i obejrzeli naszą bajkę.
Także zapraszamy serdecznie e, na scenę letnią do Orłowa o godzinie szesnastej.
O szesnastej. Przyjemnie, na świeżym powietrzu, w tle morze szumi.
Tak. A dzieciaki, a dzieciaki same do nas <laughs> przychodzą i nie chcą iść do mamy ani taty.
Nic tylko przyjść.
<laughs>
Dyzio powstał, został zamówiony przez um, bibliotekę, Noc w bibliotece, którą teraz gramy, czyli Szemud, Bojano, Banino, Cząstkowo, Kielno. Bardzo się cieszyliśmy, że mogłyśmy zagrać tutaj w ogóle na scenie letniej. Przy okazji no, mamy świetn- świetnych wykonawców. Agnieszka Skawińska, Kamila Dziemian, rewelacyjna muzyczka, czyli nasza pani muzyk Oriana Kwahs, Agata Oriana Kwahs, Magda Kurek, która nas wspomogła drzewem i różnymi innymi rzeczami. Bajkę mamy od lat trzech, no tak prawie czterech do dziesięciu. To dzisiaj małe dzieci były zakochane w Paplusi, w Dyziu. Z tego się bardzo cieszymy i mamy nadzieję, że coraz więcej dzieci będzie przychodzić, bo to dla nich jest zrobiony projekt. I Tuwim, gdzie Tuwima coraz mniej czytamy i dorosły też może poczytać, posłuchać, posłuchać, jak dziewczyny recytują, śpiewają.
I zerka się tak. Chodź, Paplusio, dziękujemy. Dziękujemy wam bardzo i do zobaczenia.